Hurra, pijemy!
Pijemy. O właśnie, idę po piwo. A to później jak wygramy ten mecz.
<laughs> Dobra, będę zapierdzielał z Famasem, a co tam?
<laughs> Patrz, już tam idą, już pozaznaczałem ich.
Dobra, robię się na tobie. O, przed tobą.
Aha. Kurde, od razu, nie?
Z prawej.
Wow.
Ja pierdolę, ten Famas jest zajebisty.
Cholera.
Weź sobie wypróbuj Famasa.
Tak?
No. To jest mega broń.
Wiem, jak to się nazywa?
Famas.
ACW-R teraz używam.
No to też jest dobre, szybko strzela.
No. Tam ich mało było, nie? Po drugiej stronie teraz.
Jaki kurwa kamper.
Nie, trochę ich tam jest.
Ty od dworu jak wchodzisz na B, to kurwa w rogu siedzi za drzwiami.
No, no.
Nawet kurwa dupy nie ruszy, chujoza.
Heh. Po co ma ruszać dupę, jak mu tak dobrze siedzieć? Hehehe.
Opierdolił.
Tam na górze lubię siedzieć też na tych balkonach w środku.
No, no, no. Są na zewnątrz.
Nikogo nie ma.
Na zewnątrz przy B. Od lewej strony. Matias jakiś.
Wow. Matias, naprawdę z tym granatnikiem będziesz biegał? Ty kurwa, jesteś jebnięty. Nie, to Matiasa zabiłem, a to jakiś Andy był. Andy coś tam. Ale ma ten, wiesz co ma ustawionego awatar?
No.
Głowę tego Yoshi, tego z
Z Maria.
Mario, no. Ten patrz, jak na Yoshi gra, nie? To nie, <laughs> to nie on.
<laughs> To nie ten.
To nie ten.
O, ktoś kosę komuś zasadził. Ładnie.
O. Jest, tam są, patrzcie. O. O, okej. Nie ma chłopak szczęścia do mnie, cały czas go ubijam.
<laughs> Bardzo dobrze.
No, ale wiesz, zdenerwowałbym się, jakby ktoś mnie tak non stop łupał, nie? Powiedziałbym, ja w dupie mam tą grę, wychodzę.
No. W tych kiblach się chowali. Kleszcz.
Kleszcz ta. No. Kleszcz jak to kleszcz. Włazi gdzieś w czarną dziurę <laughs> i siedzi.
Wejdzie w dupę i gryzie. <laughs> I nie puści.
<laughs>
O lol.
O, dobrze, dostał.
Są na C chyba, nie? Tam na górze.
O, są w środku, na B. Za murkami się chowają, leży ten debil. Ugh.
No kurde.
Dobra, ja, nie, no rozumiem, bo leży, bo ma mało HP, no okej, ale leży, bo żeby leżeć, no to już...
Nie wiem, siema blebluch. Ble, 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 ble.
Lebluch, my zaraz kończymy, spóźniłeś się. Zachęcam do lajkowania Facebooka mojego i Twittera. Będziesz wiedział, kiedy zaczynam.
A to też tweetujesz?
Tweetuję. Zacząłem. Nie, niedawno. Mecz oglądałeś.
Wow.
A, widzisz, a ja to nie oglądałem.
No to dlatego.
A piłkę nożną czy siatkówkę? <laughs>
No siatkówkę chyba. Skoro już wiesz, wygraliśmy, to jest po meczu.
No, no.
Chyba siatkę. Zobacz, znowu się...
O, tam dzisiaj fajny mecz też jest ten, Borussia Dortmund, Arsenal.
O no. Arsenal chyba wygra.
Tak? Znaczy już, nie wiem, czy się nie skończy przypadkiem, już na pewno się skończyło tej, o, siatkówkę oglądał. W tej godzinie już się skończy, bo o 22 przeważnie leci. Przed 22 się kończy.
Wstawaj. Ty nie mogłem cię podnieść.
O, no widzisz.
Zdradzieckie to nasienie.
Borussia sprzedała Lewandowskiego, to teraz będą przegrywali. Jeżeli to jest drużyna, która opiera swój zespół na jednym zawodniku, to będą przegrywać. Wow.
No to wiesz, tak samo u nas w reprezentacji gramy na lewego.
No.
Jak lewego nie ma, to już dupa. Dupa blada.
Się dzieje tutaj, się dzieje. Ja to widzisz, ja nie potrafię ogarnąć tego, jak mam kilku przeciwników. Ja to na chama pcham się na nich, wiesz, zamiast, wiesz, coś tam, nie wiem, jednego zabić, odskoczyć, gdzieś się schować, trochę przemyśleć, to nie, ja, wiesz, jeden, drugi, trzeci, amunicji mi zabraknie i oczywiście ginę, nie, bo na pałę lecę do przodu.
Mhm. No, jeden od nas flet siedzi w rogu. Też przy B. Nie wiem, skąd to strzela w ogóle wszystko.
Chciał mnie zaskoczyć kleszcz.
Na górze nie wiem, gdzie są. Może na dachu siedzą. Bo to miałem jakieś takie mecze, po prostu na A siedzieli na dachu, co chciałem wejść, to wiesz, było kurde z dachu dostawałem, nie?
Mhm.
Wow. Jeden jest na dachu na A. Rzeczywiście siedzi w dziurze i tam dwóch czy trzech weszło teraz.
Wstawaj, nie pierdziel.
Mam go gdzieś tam na widoku, ale nie wiem, gdzie jest.
A oni mają tą respiarkę tutaj.
Tak? Nie wiem, gdzie poszedł teraz, chuj. Gdzieś się zmył, wiesz?
Nie mogę się tam dostać do niej.
Okej, z tyłu, z tyłu, z tyłu. O, wow.
Ja idę na C.
Kurde, ja mam ten, nie?
Idę wziąć C. C, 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 C.
Ja nie mam apteczki.
No to zaraz ci się powinna pojawić do...
Już mam. Ktoś tutaj rzucił, dobrze.
No to na C na dachu jest nasza respiarka. Widzę.
Mhm. Matias, pewnie też lubisz to, jak się ktoś wpierdala na trzeciego, cię zabija, nie? To masz teraz. Ehe. Masz za swoje.
O, pierdzielił ktoś.
Dostał? O, wow. Fuck. Wow, naprawdę. To tanka mój.
O, siemasz Kamuj.
Oprócz czwartego seta, a na początku w TV Ligę Mistrzów na kompie siatkę.
Wow.
<laughs> Na dwa mecze jechał. On się wolał skoncentrować na jakimś jednym meczu porządnie, zamiast dwa oglądać. Tak bym wybrał na pewno piłkę nożną, bo siatkówka to mnie raczej nie interesuje. Why? Ja, do mnie to pytanie, Belbuch, ja już kończę. Po tym meczu kończę live'a. What? Co tu się dzieje? A balkonem wyjść na zewnątrz.
Uuu.
Balkonem.
Dwóch opierdzieliło.
Panowie. Wow, no nie wierzę w to.
Ty! Ty! Dwóch ojebałem.
No.
Facet przyszedł, podniósł ich, znowu ich zajebałem i jeszcze kosę, kurwa, z kontrataku mu zajebałem. <laughs>
A! Dobre.
O, mówię ci, aż chyba to wezmę, zapiszę.
Dobra akcja.
No to idź. No już kończę zaraz, spokojnie.
No powiedz je, no koniec.
Ale to matula, wiesz.
Idę do domu. A mama to nie.
Matula, no to z szacunkiem trzeba.
Szacunek, szacunek. Za drzwiami siedzi. O. Kleszczu dostał, masz kleszczu. Zakleszczył się.
<laughs>
<laughs>
Wow, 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 wow. Spokojnie, pany. Fashion TV? Fashion TV.
To są na górze, na A, nie?
No idę do nich. Ja pierdziel jeden. Dobra. Ty, ładnie ich ciśniemy.
Okej. Jeszcze jeden tu z ludzi był. Dostał, dostał. Ale kosa, kosa.
O ty.
Wow, co za chuj z tą snajperką, nie?
Skąd? A ty, widzę go.
O patrz, ktoś mnie podniósł i a.
Ty, nie mam amunicji. Kurwa, to ja cię podniosłem.
A, to ty tak skakałeś tam na boki?
Ja.
<laughs>
Ty, nie miałem 0 na 0 amunicji.
Znaczy to forever tańczył. Lewo, prawo, lewo, prawo.
No, widzę teraz na live.
Chuja, trzeba go zabić. No.
O kurwa. Podniósł mnie, amunicji nie mam.
O.
Ekstra.
To strzela do nas tam. O, idzie do nas kolega. Dwóch, dwóch, dwóch. Łap granata, chuju.
Idę na B, chyba tam jest najwięcej ludzi. O kurde, ja muszę z pistoletem dymać. <laughs>
E. Aha! Dobrze. Niezła akcja. Co? O, mam cię. Idź się nie bój, kolego. Daj apteczkę, byś mi dał. Kurde.
No, o, ekstra.
O, koniec. <laughs> Dostali po dupie, co? 21-8. Dobra, takie meczyki fajne są właśnie. Szybkie. No żeby tak nie siedzieli jeszcze po tych dachach i oknach, to by było naprawdę lepiej.
No to byłoby lepiej.
No.
A to właśnie przez to przegrali.
Dobrze im tak.
Niestety.
Nie ma siedzenia. Przegrana.
Bardzo dobrze.
<laughs>